Hej dzieciaczki! Jesteście ciekawi, za co Tomek i Sylwek dziękują Bingowi i jego przyjaciołom? Zostańcie z nami i przekonajcie się sami.
Pewnego pięknego słonecznego dnia Bing miał coś bardzo ważnego do załatwienia.
Która to już godzina? Oj, muszę jechać na stację po Flopa.
Bing prędko wsiadł do samochodu. Gdy był już na miejscu, zobaczył mnóstwo pociągów, które czekały na odjazd.
Wow, jakie super pociągi! Ciekawy jestem, jak szybko potrafią jechać.
Nagle na stację przyjeżdża kolejny pociąg.
O, to pewnie tym pociągiem przyjechał Flop.
Cześć Bing, dziękuję ci, że po mnie przyjechałeś.
Nie ma sprawy pomóc ci z bagażem?
Nie trzeba, dziękuję.
Może zabierzesz mnie następnym razem ze sobą? Chciałbym kiedyś się przejechać takim pociągiem.
Nie ma sprawy. Już niebawem będzie do tego okazja. Prawda, Tomku? Tomku, to jest Bing. Bing to jest Tomek. Miło mi cię poznać.
Troszkę zdziwiłam się, że lokomotywy mają imiona.
Tomek delikatnie się uśmiechnął.
Tak, tak, ja mam na imię Tomek, a to moi przyjaciele. Sylwek, Felek, Diesel. Za dwa dni organizujemy zbiórkę różnych rzeczy dla biednych i potrzebujących osób.
Tak, to jest bardzo ważny przejazd na drugi koniec miasta.
Tak, to prawda. No tak, ale do czwartku musimy zorganizować jak najwięcej fantów.
Chętnie pomogę i ja.
Super! Im więcej rzeczy, tym lepiej. Świetnie, w takim razie do zobaczenia w czwartek.
Do zobaczenia.
Kiedy Bing z Flopem dotarli do domu, Bing zaczął poważnie się nad czymś zastanawiać.
O co chodzi?
Bo wiesz, Flop, nie wiem, jaką rzecz mógłbym oddać.
Spokojnie, zastanów się, co ci jest niepotrzebne lub czego bardzo rzadko używasz. Zdaję sobie sprawę, że ciężko jest się rozstać ze swoimi rzeczami.
Oj tak, nawet nie wiedziałem, że takie to trudne.
To może pokażę ci, co ja oddam. To są książki, które już przeczytałem. Są bardzo wartościowe, więc na pewno ktoś z nich jeszcze skorzysta.
Super, a nie szkoda ci trochę? Zawsze mógłbyś czasem do nich wrócić i przypomnieć sobie coś.
Masz rację, ale wiesz co? Większą satysfakcję mam, kiedy wiem, że mogłem komuś w ten sposób pomóc.
Masz bardzo dobre serce. To i ja pójdę do siebie. Też coś wybiorę.
Dobrze, Bing.
Bing usiadł na łóżku i długo się zastanawiał.
Hmm, może oddam te miśki. Rzadko się nimi bawię. Nie no, co ja mówię? W tym tygodniu się nimi bawiłem. Nie, nie, oddam ten rower.
Bing chwilę się zastanawia.
Sam nie wiem, lubię go bardzo.
Do pokoju wszedł Flop.
Jak ci idzie?
Zastanawiam się nad maskotkami lub rowerem.
Widzę, że ciężko ci podjąć decyzję, ale to normalne. Każdy przywiązuje się do swoich rzeczy.
Wtedy Bing niespodziewanie i bez chwili zastanowienia odpowiedział.
Już wiem. Oddaję maskotki i rower.
Nie musisz tyle rzeczy, wystarczy jedna. Liczy się dobry gest.
Wiem, ale chcę. Ja mam bardzo dużo zabawek. Mam mnóstwo innych maskotek. Mam hulajnogę, deskorolkę.
Piękny gest, Bing. Naprawdę jestem z ciebie dumny.
Mam również pomysł, aby poprosić naszych przyjaciół Sulę i Pando o wsparcie tej akcji.
Pomyślałem o tym samym.
Chodźmy najpierw do Suli.
Sula bez chwili zastanowienia oddała swoją lalkę i wózek dla niej.
Będzie mi jej troszkę brakowało, ale myślę, że jakaś dziewczynka bardziej się z niej ucieszy.
Dziękujemy, Sulo.
Chodźmy teraz do Pando.
Szczerze mówiąc, Pando został tym wszystkim bardzo zaskoczony.
I co, chciałbyś się czymś podzielić?
A niby dlaczego miałbym oddawać komuś moje rzeczy? Przecież one są moje.
Jak uważasz, ale czasem leżą nam w domu rzeczy, których w ogóle nie używamy, a mogłyby posłużyć innym i przynieść im ogromną radość.
Masz rację, Sulo. Bardzo ją lubiłem, ale mam przecież jeszcze kilka innych.
Super! Tomek mówił, że niektóre dzieci nie mają żadnej zabawki. Dziecko, które ją dostanie, ogromnie się ucieszy.
Bardzo się cieszę, że mogłem na was liczyć. Macie naprawdę dobre serduszka. A pomożecie mi odwieźć te rzeczy na stację?
No jasne, chętnie zobaczę się z Tomkiem i jego przyjaciółmi.
Przy pakowaniu prezentów wystąpił pewien problem.
Obawiam się, że do mojego samochodu nie wejdą te wszystkie rzeczy.
Masz za mały bagażnik, niestety do mojego ani tyle się nie zmieszczą.
I co teraz zrobimy?
Zadzwonię do Tomka, może on coś poradzi na to.
Cześć, Tomku. Witaj, Flop. Mamy problem. Zabraliśmy tak dużo rzeczy do oddania potrzebującym, że nie zmieszczą nam się do samochodu. Nie mamy czym przewieźć ich na stację. Hmm, zaraz, zaraz.
Tomek chwilę pomyślał.
Gdybyście dali radę pójść z tymi rzeczami pod Dolinę Dużego Dębu, to ja z Sylwkiem odebrałbym je tam od was. Super! To jest zdecydowanie krócej niż stacja kolejowa. Zgadza się. Dziękuję, Tomku, i do zobaczenia.
Grupka przyjaciół starannie zapakowała rzeczy i udała się w umówione miejsce. Tam czekali na nich Tomek i Sylwek.
Jesteście, super poradziliście sobie.
Może kiedyś zbudują tory obok naszej ulicy i będziecie mogli do nas przyjechać.
Byłoby fajnie. Myślę, że to dobry pomysł i chętnie się tym zajmiemy, ale teraz pomóżmy spakować pakunki na wagon.
Dajcie, ja mam bardzo dużo siły, więc migusiem je tam wrzucę.
Pando świetnie sobie poradził i wszystko było gotowe.
Możemy ruszać. Dziękujemy wam, przyjaciele.
Nie ma za co, polecamy się na przyszłość.
Odezwiemy się po dostarczeniu prezentów. Swoim zachowaniem udowodniliście, że jesteście bardzo wrażliwi i macie bardzo dobre serce, niosąc pomoc innym.
Kiedy Tomek i Sylwek odjechali, Flop wpadł na szalony pomysł.
A co powiecie na to, żebyśmy zbudowali tory pod samiutki nasz dom?
Naprawdę byłoby super.
Moglibyśmy zaprosić Tomka i Sylwka na herbatkę i moje pyszne ciasteczka.
Będziemy budować tory, już nie mogę się doczekać.
Flop zadzwonił po ciężarówkę, która miała przywieźć elementy torów.
Oj tak, czy damy sobie radę?
Flop zaczął mieć wątpliwości.
Flop, no coś, nie poddajesz się?
Nie ma takiej opcji, bierzemy się do pracy.
Dzięki za motywację. Jasne, że damy radę. Będę łączył elementy ze sobą, a wy proszę, podajcie mi je bliżej.
Flop zaczął oczywiście od początku. Najpierw jeden element.
No tak, jak to mówią, pierwsze koty za płoty.
Kolejny element dołączył do torów. Każdy dawał z siebie dużo energii, więc praca szła bardzo szybko.
Niesamowite, jak wspólnymi siłami można wiele zdziałać.
Uwaga, uwaga, moi kochani, to ostatni element torów.
Teraz Tomek i jego przyjaciele bez przeszkód mogli dotrzeć do domu Binga.
To zasługa nas wszystkich. Jest to przykład, że razem można wiele zdziałać, dużo więcej niż samemu.
W tym momencie zadzwonił Tomek.
Cześć Flop, wróciliśmy na stację. Mamy dla was prezent. Super, ale my też mamy dla was prezent. Dla nas? Jaki? Przyjedźcie w miejsce, gdzie przekazaliśmy wam prezenty i się sami przekonacie. Okej, będziemy tam za chwilę.
Gdy byli na miejscu, nie mogli uwierzyć własnym oczom. Jakieś czary mary.
Czyżby to była sprawka Flopa i jego przyjaciół?
Jedziemy się przekonać.
I jak się jechało?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jesteście wspaniali, naprawdę. A to są laurki od dzieci, które otrzymały wasze prezenty.
Prosto z serca, bardzo się starały i tym, co mogły, chciały podziękować wam za okazaną pomoc.
Są takie śliczne. Pomaganie innym jest naprawdę super. Czuję się szczęśliwsza wtedy, gdy wiem, że mogłam komuś pomóc.
Tak, to prawda. Nawet najdrobniejsza rzecz, jeśli będzie wypływać prosto z serca, może sprawić komuś radość. Pamiętajcie, że dobro powraca. A wy, kochane dzieciaczki, lubicie pomagać? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Do zobaczenia!
Drogie dzieciaczki, jeśli Wam się podobało, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki. Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce w następnym odcinku. Do zobaczenia!